Polska zmienia zasady zatrudniania obywateli Gruzji. Do tej pory Gruzini mogli podejmować pracę w Polsce na uproszczonych zasadach, bez konieczności uzyskiwania standardowego pozwolenia na pracę. Teraz Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej wykreśliło Gruzję z listy państw objętych tą uproszczoną procedurą. Oznacza to, że obywatele Gruzji chcący pracować w Polsce będą musieli przejść pełną procedurę, co jest bardziej czasochłonne i kosztowne dla pracodawców i pracowników. Decyzja została uzasadniona zmianą relacji dwustronnych między Polską a Gruzją, a także sytuacją polityczną. Gruzini stanowią istotną część zagranicznej siły roboczej w Polsce, pracując w sektorach takich jak transport, logistyka czy gastronomia. Skutkiem tej zmiany mogą być trudności w rekrutacji dla firm i ograniczony dostęp do pracy dla nowych pracowników z Gruzji. Warto obserwować kolejne regulacje, które mogą wprowadzić wyjątki lub przepisy przejściowe. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco.